Hejo! Tutaj Kitka, to jest Mitka, Mitka, Mitka! Mitka jest tam, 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 tam. O, a ja jestem tu. Tu, tu, tu. Chyba ja jestem tu. Się wydaje, że ja jestem... Ojej. Tu, ja chyba jestem tu. O tak. A Mitka jest tam. A tu. A tu, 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 tu. I tak, dzisiaj gram sobie na Mitki koncie. Jej! Okej, no to teraz wchodzimy sobie może w odzież. No. Chodzimy. No. To nie. Może wejdziemy sobie w stopy. No i to już kupiła to oczywiście. I może kupimy sobie to. Ona chyba, nie wiem, czy ona wie, że ja nagrywam, ale oby nie widziała. O! Wtedy będzie wkurzona. Co tu jeszcze kupimy? Może coś jakiś unikat? U, to jest ładne. O, jest i to ona.
Jestem. Hejo. Posuń się.
<laughs> O nie. Chyba wiesz, że nagrywam, nie?
Chyba nie wiem.
O nie. Tylko nie to.
Kiedyś były takie modne, takie jakby wysokie takie buty. Wam kiedyś tam pokażę. Może nawet dzisiaj.
A to są unikaty?
Te buty? Co właśnie o tych mówiłam, o tych wysokich takich?
Okej, kupuję to wszystko.
Widzisz? Ta osóbka ma ten...
Wow, lol. Okej, kupuję te wszystkie rzeczy, co tutaj teraz.
Dobra, teraz ja będę mówić do was, do panów.
O, idzie fajnie. Ale fajnie wygląda.
Ci, co
Wygląda się ekstra.
na przykład nie mają kasy albo nie mają w ogóle tych unikatów, na przykład tatuaży, to ja sobie kupuję ich chyba po 1000 razy. I kto jest w naszym klubie, będziemy losować.
Ej.
I może damy którejś osobie jeden unikat albo dwa. Jak napiszę pod naszym tym filmikiem.
Coś.
No na przykład tak.
Swoją nazwę użytkownika. Tak.
I że chcę być, że jest w klubie i ma w statusie hashtag Kitka i Mitka, a w skrócie Kim. No K i M.
No tak, ale oby widzowie nie wiedzieli, że ty teraz pijesz, bo będą też chcieli. To jest tak zawsze.
<laughs> No.
Zrobimy teraz coś strasznego. Te fajne, straszne znowu rzeczy w to. Okej. Buty to ja zostawię, bo już...
Aha, ja mam. To ja myślałam, że ja mam orężadę o smaku pomarańczowym, a ja mam o smaku gruszkowym.
<laughs>
Da się?
Da się je. To będzie straszne.
Wow, już się boję.
Wiem, ale to będzie takie troszeczkę straszne. Takie do hakowania innych. Wow, no, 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 no.
O, albo na przykład jak ktoś chce jakby strollować, albo po prostu tak jakby postraszyć swoich znajomych.
Albo nas.
Tam mogę nawet to kupić, to na przykład mogę komuś wysłać i potem będzie straszyć.
O. Co to pan jeden, znaczy to ona takie coś ma. Ona chyba to, ona, nie wiem, jej się chyba to podoba.
No wiem.
A włosy? Pam, pam, pam.
Bez włosów.
Jakie są? Bez włosów.
Pam, pam, pam.
Nie. I zobacz, ile to już kosztuje.
No i co z tego? Co?
Nieważne. Już 5 minut.
Jak ja wyglądam, czy te włosy kupiłaś? Te buty?
No. <laughs>
O Boże.
Wiem. Oj, tak.
Daj mi na chwilę.
Wyglądasz jak Frankenstein.
Zaraz wrócimy, bo muszę coś powiedzieć Kitce. Okej, jesteśmy. Tylko skarbonka.
O, otwieraj.
O, ja nie mogę.
Jej!
Pieniążki, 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 pieniążki.
To jest. Kończymy ten odcinek.
Nie. Dobra.
Ale otwieramy teraz to.
No co ty robisz?
Aha, nie ta strona.
Ja nie mam.
No co?
Pieniążki, pieniążki. 4,
Raz. Dwa.
2, 3, 4.
Nie ma cztery.
Jeszcze to!
<laughs> Nie ma cztery, nie ma nic takiego.
A kiedyś była taka rakieta, by zamiast tego...
No i to było fajne, mi się to podobało.
No, a nie, taka skrzynia, nie.
No i ta rakieta tak chyba tam wyskakiwała i tak latała, czy coś.
No,
I to było fajne.
no szkoda, że jeszcze nie ma. Że nie ma.
Ciekawe, ile teraz jest w skarbonce. 45, 30, 40, 30.
To może już kończymy ten odcinek?
To se kończ.
Dobrze. Pa!
Pa!
Pa!